Cześć, witajcie moi drodzy widzowie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dziś dość nietypowa recenzja, ponieważ recenzujemy sobie aż trzy zestawy na jednym odcinku z serii LEGO Speed Champions. Jest to 76900, 76901 i 76902, ale dzisiaj nie jestem sam, ponieważ mam przyjemność gościć u Mateusza i właśnie te zestawy, które przed chwilą widzieliście na kadrze i w sumie też na miniaturce, są właśnie od niego.
Dokładnie, ja goszczę tutaj Kamila u siebie w domu, a Kamil gości mnie na swoim kanale.
Dokładnie. Zimowy również ma swój kanał na YouTube, ale o tym opowiem pod koniec odcinka.
Dokładnie o tym to będzie pod koniec.
Tak więc teraz jesteśmy już na stół recenzyjny. Tak więc zaczynamy i na pierwszy ogień leci Koenigsegg Jesko, bądź też Jesko, zwał jak zwał. No i zaczynamy sobie może od minifigurek. Tutaj mamy takiego pana, który ma oczywiście uniform nawiązujący do jego samochodu. Ogólnie jest on szary, tu mamy jeszcze logo Koenigsegga, czy tam Koenigsegga. Dodatkowo jeszcze mamy oczywiście standardowy hełm wraz z przesłonką oraz jeden wyraz twarzy, taki uśmiechnięty, który ogólnie jest też dostępny w serii LEGO City. Co do samego samochodu, wydaje mi się, że jest to naprawdę bardzo dobrze odwzorowany model. Tak jak w sumie wszystkie z LEGO Speed Champions, od kiedy jest renowacja z 6 na 8 studów szerokości, to naprawdę wyglądają one zdecydowanie lepiej. Z przodu mamy jeszcze taki bardzo fajny element zrobiony w ogóle z tej takiej tarki. Tutaj jest on również przedłużony taką naklejką. Jeżeli chodzi o naklejki, to dokładnie nie wiem, ile ich jest, ponieważ ja nie składałem tego modelu. Pod koniec filmu też Wam powiemy ogólnie, żebyście wpadli na kanał Zimowego, aczkolwiek tutaj właśnie nie wiem, ile dokładnie jest naklejek, ale wydaje mi się, że nie ma ich jakoś tak specjalnie dużo. Tutaj widzę na pewno, że szybka jest nadrukowana, więc to na wielki plus. I właśnie w środku mamy skrzynię biegu, mamy też oczywiście same biegi oraz mamy też kierownicę. Tu jeszcze są jakby takie dziurki, że ten pan może się załatwić podczas jazdy. Oczywiście to jest tylko żart, on tak naprawdę nie robi. No ale no tak to wygląda po prostu. Od boku bardzo fajnie są zrobione te takie jakby szpary, bo tak też było w rzeczywistości. Tu jeszcze takie kolory. Może troszeczkę średnio wyglądają te wystające study od dołu, aczkolwiek wydaje mi się, że i tak nie jest to najgorsze, bo tutaj jeszcze dodatkowe elementy po prostu by to zepsuły. Też właśnie te koła by były jakby zbyt wysoko, więc jest dobrze. Jeżeli chodzi o felgi, one również wyglądają bardzo fajnie. W tym przypadku jest to taka jakby gwiazdka. Troszeczkę mi to przypomina właśnie rozgwiazdę Patryka <laughs> z Lego. Nie tylko z Lego, ale ogólnie ze SpongeBoba. No i mamy tutaj nowe koła właśnie bez nakładania opon na same koła, więc tutaj również jest to fajny element. I od tyłu mamy taki bardzo fajny właśnie no sam tył, no rury wydechowe, ogólnie wygląda to naprawdę dobrze. Tu jeszcze są zrobione te elementy z tych takich, gdzie ludziki mogły również siadać. Tu jeszcze są takie jakby troszeczkę dziury zrobione tak optycznie, oczywiście są to naklejki, ale wygląda to naprawdę dobrze. Oraz tutaj mamy jeszcze takie ćwiartki klocków zrobione oczywiście pod same światła z tyłu. Dodatkowo mamy jeszcze sam spoiler, który troszeczkę się tak kiba, ale nie jest źle, trzyma się naprawdę dobrze. No i to chyba tyle, możemy lecieć dalej.
Drugi samochód to Toyota Supra i najprawdopodobniej jego również sobie zakupię, tak ogólnie dla mojej kolekcji, ale oczywiście nie będę wam już go pokazywał, ponieważ pokażę wam go teraz. Jeżeli chodzi o figurkę, to jest troszeczkę gorzej, bo nie ma ona nadrukowanych nóżek, aczkolwiek tors naprawdę mi się podoba, są to połączenia również czerwonego i czarnego, ja bardzo lubię te kolory. I z tyłu jeszcze mamy same logo Toyoty. Ten pan chyba miał dwa wyrazy twarzy, uśmiechnięty oraz no mniej uśmiechnięty, <laughs> ale i tak jest taki pogodny i ten sam hełm co w przypadku tego szwedzkiego kierowcy. A jeśli chodzi o same auto, tutaj naprawdę bardzo mi się ono podoba. Na wielki plus jest najlepszy kolor na świecie, czyli mój ulubiony taki żółciutki. Naprawdę to lubię. Nie wiem, czy kamera to teraz dobrze uchwytuje, ale jest to taki jakby bardziej rozjaśniony ten żółty. Naprawdę to jest bardzo fajne. Dodatkowo felgi tutaj są takie bardziej, no nie wiem, chyba mi się bardziej podobają ogólnie. Od dołu oczywiście też wam nie pokazałem przy poprzednim aucie, ale wyglądało to bardzo podobnie. Również są tutaj te dziury, <laughs> no wiecie po co. Od boku również mamy takie jakby dziurki, tak samo jak było przy tym Koenigseggu. I jeżeli chodzi o światła, tutaj naprawdę moim zdaniem jest to chyba największy minus tego auta, ponieważ no jednak ponieważ są to naklejki, które troszeczkę się właśnie ścinają, ale nie jest najgorzej. Tu jeszcze mamy oczywiście same logo Toyoty, no i szybka tutaj nie ma nadruku, chyba, nie, dobra, nie ma nadruku, a w środku mamy takie naprawdę bardzo fajne siedzisko, czerwoną tapicerkę oraz oczywiście kolejny raz tą samą czarną kierownicę. Z tyłu naprawdę mi się bardzo podoba rozwiązanie właśnie tego elementu w ten sposób, że tutaj mamy szybę jeszcze tylnią, która jest naprawdę bardzo fajnie nakładana.
No jeszcze chciałbym powiedzieć, że jakby to jak ja to składałem, <clears throat> bo akurat to jak już wiecie to są moje autka, to tutaj dało się tą szybę właśnie jakby otwierać. Tylko przyszła tutaj ta lotka tylnia i niestety już się tego nie da otwierać. To jest taki, uważam, minus, ale ogólnie auto wygląda bardzo fajnie też.
Tak, naprawdę no super, to ogólnie jakby jest taki bagażnik, aczkolwiek on się nie otwiera, ale naprawdę no auto wygląda moim zdaniem najlepiej. Ostatni na dziś model to 76902, czyli oczywiście McLaren Elva. Jeśli chodzi o minifigurkę, tutaj jest to akurat pani, bardzo fajne są te piaskowe nóżki oraz naprawdę podoba mi się ten torsik, chyba wygląda najlepiej. Z tyłu również oczywiście logo McLaren, no i otwierany hełm, tak samo jak przy poprzednikach. Również nie ma drugiej buźki. A jeśli chodzi o sam samochód, on naprawdę wygląda bardzo i to bardzo fajnie. Nie ma oczywiście szybki oraz dachu, wiadomo, jest to, wiecie, no bezdaszny <laughs> samochód, że tak mogę się wyrazić. Mamy również lusterka zrobione z takich oto elementów, które głównie jakby służą jako podstawki do Kamieni Nieskończoności z Avengersów, tak było na samym początku, z tego co pamiętam, tam były pierwszy raz. Dodatkowo bardzo podobało mi się również wykorzystanie tych elementów w postaci świateł, ponieważ są to po prostu ćwiartki w kolorze srebrnym i to naprawdę robi bardzo fajny efekt. Poza tym mamy również takie oto felgi, wyglądają chyba bardzo podobnie do tego, który które były w Toyocie. Od tyłu to wygląda naprawdę genialnie. Tu mamy te rury wydechowe. Bardzo fajne są te światła w ogóle zbudowane w naprawdę ciekawy sposób. Potem wam to pokażę jeszcze w instrukcji na przebitkach. I od góry tutaj właśnie mamy taki jakby, no nie jest to dach, taki jakby tył samochodu. Tu jeszcze mamy, można powiedzieć, takie przesłonkę do silnika. Dodatkowo jeszcze takie dwa bardzo fajne elementy, również są to naklejki. No i od boku również naprawdę wygląda to bardzo fajnie. Zobaczcie, jak to jest wszystko zbudowane, no po prostu majsterszyk. A jeżeli chodzi o sam środek, tutaj fotele wyglądają naprawdę dobrze.
No tutaj jeszcze się wtrącę troszeczkę. Uważam, że tutaj przy tych fotelach to jest najlepszy jakby sposób, bo mam jakby z tych aut kolekcję naprawdę już dość znaczną, dużą, ale fotele to normalnie tutaj zrobili, według mnie najlepiej się mi je układało i to tak naprawdę bardzo fajnie wygląda. No nie przy innych zestawach to też naprawdę uważam było bardzo fajne fotele i wszystko, lecz akurat tutaj to naprawdę fotele to klasa.
Dokładnie, Mateusz spuentował, więc lecimy sobie teraz na podsumowanie. Tak więc teraz wyrazimy swoje opinie na temat tych zestawów i moim zdaniem najlepiej z tego wszystkiego wypada właśnie sama Toyota Supra. Ogólnie bardzo podoba mi się kolor i w sumie przez to tak naprawdę <laughs> bardzo chcę ten samochód. Jest to mój ulubiony kolor. Dodatkowo figurka również ma bardzo fajny strój i właśnie ten model sobie za niedługo dokupię.
Moim zdaniem mi się najbardziej podoba właśnie McLaren Elva. Jest to najlepszy zestaw ogólnie z całej kolekcji LEGO Speed Champions, bo mam dość dużo. Uważam, że właśnie ta McLaren Elva to jest najlepszy samochód z całej kolekcji i go wam bardzo polecam. Ja miałem wielką frajdę składając go i to było bardzo fajne. No oraz kiedyś zrobię też właśnie filmik, jak pokazuję wam tą moją kolekcję tych Lego.
Tak więc dziękuję Ci, Zimowy, za udostępnienie tych wszystkich trzech zestawów do recenzji, a ja Wam dziękuję za obejrzenie kolejnego tym razem naszego filmu na tym kanale. Jeżeli Wam się spodobał, to oczywiście nic innego jak łapka w górę nie może polecieć, wraz z subskrypcją oraz dzwoneczkiem w górę, jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych takich odcinków. Na moim kanale już w sumie żaden z tych modeli się nie pojawi, ponieważ pokazałem Wam je teraz, aczkolwiek możecie być prawie pewni, że sobie tą Toyotę dokupię. No i zapraszam też na kanał Zimowego, bo w sumie tutaj jakby on jest główną gwiazdą tego odcinka. Miał on lekką przerwę na kanale.
Ale będzie właśnie daily, więc wpadajcie na mój kanał.
Dokładnie. Zostawcie subskrypcję i na moim, i na Mateusza kanale. No i to chyba by było na tyle. Trzymajcie się.
Cześć.